Mały chłopiec wchodzi do budynku i podchodzi do młodego mężczyzny. Uprzejmie pyta: przepraszam bracie, czy tutaj odbywa się rozmowa kwalifikacyjna do BM Group Enterprises? Mężczyzna patrzy na niego ze zdziwieniem i odpowiada: tak, chłopcze, ale czego ty chcesz? Chłopiec mówi: przyszedłem ubiegać się o pracę. Mężczyzna śmieje się z niedowierzaniem. Ile masz lat? 11, odpowiada chłopiec. Mężczyzna pochyla się i mówi łagodnie: synku, to jest wiek na zabawę, a nie na pracę. Idź do domu. Twoja mama i tata na pewno na ciebie czekają. Tymczasem w swoim biurze dyrektorka generalna firmy w milczeniu obserwuje wszystko na monitorze z kamer przemysłowych, uważnie przyglądając się chłopcu. Chłopiec patrzy mężczyźnie prosto w oczy i mówi: nie chcę się z panem sprzeczać, proszę tylko powiedzieć, czy rozmowa jest tutaj, czy nie. Nagle podchodzi pracownik i prosi trzech kandydatów, żeby poszli na górę na rozmowy kwalifikacyjne. Jeden po drugim kandydaci wchodzą do biura dyrektorki. Ona jako pierwszego wzywa chłopca, patrzy na niego łagodnie i pyta: ile masz lat, synku? 11, odpowiada cicho chłopiec. Ale to jest wiek na naukę. Chodzisz do szkoły? Tak, proszę pani. To dlaczego chcesz pracować? Naprawdę potrzebuję pracy, proszę pani. Mówi chłopiec, powstrzymując łzy. Dyrektorka odpowiada: ale zgodnie z prawem jesteś nieletni. Nie możemy cię zatrudnić. Gdybym cię zatrudniła, byłoby to nielegalne. Chłopiec spuszcza głowę i mówi: proszę pani, mój ojciec zmarł. Moja mama jest chora. Nie ma nikogo innego, kto zarabiałby w domu. Dlatego tu przyszedłem. Dyrektorka głęboko wzdycha i łagodnie mówi: bardzo mi przykro, synku. Otwiera szufladę, wyjmuje trochę pieniędzy i mówi: proszę, weź to jako pomoc i wróć do domu. Ale chłopiec kręci głową: nie, proszę pani, nie przyszedłem tu po pieniądze. Przyszedłem pracować. Proszę, daj mi pani szansę. Dyrektorka odpowiada: synku, jak już mówiłam, jesteś za młody, a nawet gdybym chciała ci pomóc, obecne stanowiska wymagają doświadczonych osób. Chłopiec na chwilę się zamyśla, po czym mówi: proszę pani, jeśli mi pani nie wierzy, proszę mnie o coś zapytać. Obiecuję, że odpowiem lepiej niż inni. Dyrektorka zaintrygowana kiwa głową. Dobrze, załóżmy, że nasza firma wyprodukowała zbyt dużo towaru i mamy tylko miesiąc lub dwa, zanim produkty się przeterminują. Co zrobiłbyś z nadwyżką? Chłopiec odpowiada natychmiast: powinniśmy sprzedać je po niższej cenie. Jeden z innych kandydatów drwi: proszę pani, jeśli sprzedamy tanio, firma poniesie straty. Inny dodaje: proszę pani, czemu traci pani czas na dziecko? Proszę potraktować nasze rozmowy poważnie. Dyrektorka patrzy na chłopca i mówi: oni się nie mylą. Sprzedaż po niższej cenie może spowodować straty. Chłopiec patrzy na nią i spokojnie wyjaśnia: tak, proszę pani, byłaby strata, ale jeśli poczekamy, aż produkty się przeterminują, stracimy wszystko. Sprzedając taniej, przynajmniej odzyskamy koszt produkcji. W pokoju zapada cisza. Dyrektorka patrzy na chłopca z podziwem. Dwaj pozostali kandydaci spuszczają wzrok ze wstydu. Dyrektorka uśmiecha się ciepło. Jesteś bardzo mądrym chłopcem, synku, ale nadal nie mogę cię zatrudnić. Jesteś za młody. Wstaje i wręcza mu kopertę. Oto 100 tysięcy rupii. Wykorzystaj 50 tysięcy na leczenie mamy, a pozostałe 50 na swoją naukę. Oczy chłopca napełniają się łzami. Kiwa głową i mówi: dziękuję, proszę pani. Od teraz będę kontynuował naukę. Dyrektorka odpowiada: a jeśli kiedykolwiek będziesz czegoś potrzebował, nie wahaj się przyjść.